Moja babcia o tym myślała, że trzeba się na to przygotować.
Od drugiej mojej babci słyszałem, że ona sobie już kupiła apartament.
Czy zdarzyło ci się kiedyś być na jakimś wileńskim pogrzebie?
Leżysz w tej trumnie, to może a nuż jeszcze się ockniesz.
Co kraj to obyczaj, głosi przysłowie, i tradycje pogrzebowe nie są tutaj wyjątkiem. Polska i Litwa. Czy się różnią? O tym właśnie porozmawiamy z naszym gościem, a jest nim Kamil Smerdel. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, witam Ciebie, witam Państwa.
Kamilu, czy zdarzyło ci się kiedyś być na jakimś wileńskim pogrzebie?
Właśnie nie zdarzyło mi się, mimo że moja przygoda z Wilnem trwa już szósty rok, ku mojej uciesze oczywiście, ale z taką sytuacją nie miałem do czynienia, więc nawet jak słuchałem Twojej zapowiedzi przed chwilą, to sobie pomyślałem, jakie są różnice. Nie wiem, jakie są różnice między tym obrzędem w Polsce a na Litwie, bo widziałem tylko ten w Polsce, więc sam chętnie się dowiem.
To spróbujmy przypomnieć, jak to było, bo u nas teraz bardzo się różni ten obyczaj. Ten, co ja pamiętam z dzieciństwa i ten, co my mamy teraz. Kiedyś nie było sal pogrzebowych, albo może tylko w Wilnie, na wsiach i w mniejszych miasteczkach na pewno nie. I zmarłego wystawiano w domu i tam odbywało się takie pożegnanie, prawda? Zjeżdżała się cała rodzina, dzieci. To było tak, że w jednym pokoju jest pożegnanie ze zmarłym, są śpiewacy i tak dalej, cała rodzina. W drugim pokoju mogło się gotować, bo na Wileńszczyźnie się częstuje w czasie pogrzebu tych gości, którzy przychodzą pożegnać się ze zmarłym. I gdzieś się bawią też dzieci. I to było takie życie tak naprawdę przy tym zmarłym. Było życie. Jak to było u was?
To znaczy to wszystko, o czym powiedziałaś, kojarzy mi się trochę właśnie z polską wsią, dlatego że moi dziadkowie od strony taty mieszkali na wsi, mieszkali, mówię, bo niestety już odeszli. I trochę te obrzędy czy te zwyczaje związane z pogrzebem przypominały to, o czym ty przed chwilą powiedziałaś. Co prawda to z czasem stawało się mniej, że tak powiem, barokowe. Mniej tych elementów towarzyszących pogrzebowi się pojawiało, ale słyszałem z opowieści właśnie o tak zwanych płaczkach, które tam przychodziły, o wystawianiu ciała w domu i o modlitwach. Nawet gdzieś jak przez mgłę z dzieciństwa pamiętam taką sytuację właśnie z tej wsi, w której mieszkali moi dziadkowie. Panie modlące się, odmawiające różaniec wokół trumny wystawionej w pokoju. Natomiast jeśli chodzi o gotowanie i o tę kulinarną sferę towarzyszącą tym obrzędom, to faktycznie coś takiego w Polsce i funkcjonowało, i ciągle jest. Oczywiście formuła tego się zmienia, ale coś takiego jak stypa, jak takie spotkanie już po pogrzebie, po wizycie na cmentarzu. I to pamiętam już całkiem dobrze, te takie spotkania rodzinne właśnie, rodziny, najbliższych znajomych, po pogrzebie, po pożegnaniu tej bliskiej osoby, to pamiętam z pogrzebów moich dziadków właśnie, babci i dziadka z tej wsi. Tam było spotkanie z rodziną i wspominanie tych osób zmarłych. No była to też okazja bardzo często do spotkania po latach członków rodzin, którzy rozsiani po całej Polsce albo nawet świecie, mieli powód, żeby przyjechać i oddać ten ostatni hołd bliskiej osobie w postaci obecności na pogrzebie. Więc te wiejskie pogrzeby kojarzą mi się właśnie z taką, jakby to powiedzieć, większą celebrą, dłuższą, na pewno dłuższą. I msze święte dłuższe na wsi pamiętam, z czego niespecjalnie byłem zadowolony jako dziecko oczywiście. I te wszystkie obrzędy związane z wystawianiem, z modlitwą, to musiało mieć swój czas, to musiało potrwać, to była celebracja i tej modlitwy, i potem tych rodzinnych spotkań. Tak to pamiętam z polskiej wsi właśnie.
Teraz to jest chyba z doba, nie wiem, z wieczora i w południe już u nas się grzebie zmarłego, prawda? Ale kiedyś to było przez 3 dni, to było przetrzymywane w domu taki zmarły.
Przez chorobę, bo to były kwestie, o ile dobrze pamiętam, nowotworowe i dosyć ciężkie i trwające czas jakiś, więc to na pewno miało wpływ też na to, na ten wygląd zewnętrzny. Zobaczyłem zupełnie inną osobę.
Ja pamiętam, no ja nie wiem ile, ja byłam w szkole, więc to jest tak co najmniej 25 lat wstecz. To też zaduszki byli taką też okazją później do spotykania się rodzinie, nie? Bo dzisiaj u nas to jest taka objazdówka, ja to tak nazywam, bo się objeżdża po prostu w jednym dniu albo w drugim dniu, kiedy w ogóle masz wolne, może nawet nie na tego pierwszego, drugiego albo 31, tylko kiedy ci wypada. Objeżdżasz te cmentarze, robisz porządki tam, gdzie nie są zrobione, zostawiasz znicz, kwiat i wyjeżdżasz. A kiedyś jak te świece były takie woskowe, nie było żadnych tych lampionów, niczego, to pamiętam, że robiono najpierw jakoś cyratą albo gazetami, robiono taki domek dla nich, nie? Żeby to się jeszcze trochę popaliło. Potem pamiętam, że ze szkła takie domki też robiono dla tych świec i tam wszyscy te świece wkładali. I to była też, każdy chciał, żeby ta świeca trochę się paliła i zostawał tam. Jak zostajesz, to za minutę, dwie, za, nie wiem, 10 przychodzi jeszcze ktoś z rodziny, potem oni się rozgadają, jeszcze ktoś z rodziny i znowu to jest okazja do spotkań, do wspomnień, do spotkania z tym, kogo, nie wiem, nie, N lat mogłeś nie widzieć, a akurat tutaj to była taka okazja i szansa, że się spotkamy.
Tak, dokładnie tak jest. Tak i ja to pamiętam z dzieciństwa. Przypomniałeś mi sytuację właśnie związaną z ozdabianiem grobów i z zapalaniem zniczy. Nie należałem do specjalnie grzecznych dzieci. W związku z tym i na cmentarzu taką sytuację dosyć stresującą dla mojej mamy zorganizowałem, bo ona właśnie spotkała kogoś znajomego i rozmawiała z nim, nie patrząc na to, co ja robię. Kilka lat miałem, nie wiem dokładnie, w jakim wieku byłem. W każdym razie z dumą przyszedłem do niej po chwili i oznajmiłem, że pięknie ozdobiłem babci czy prababci grób, a to ozdobienie polegało na tym, że ze wszystkich okolicznych grobów poprzynosiłem znicze. Cały po prostu łuna jedna była na grobie mojej prababci. No i potem mama miała dosyć spory kłopot, bo ja nie pamiętałem oczywiście, z których.
A nie kazała tobie tego zrobić, uporządkować z powrotem?
No właśnie starała się to zrobić i mi pomóc w tym nawet. Pytała, z których grobów wziąłem. Ja nie przywiązywałem oczywiście większej wagi do tego, z których grobów który jest. Więc było z tym sporo zamieszania, ale wracając do sedna, tak. Te święta to są zawsze okazje do rozmów i do refleksji. Odkąd tak bardziej świadomie zacząłem patrzeć na to święto i zastanawiać się nad jego sensem i porównywać je choćby z racji zawodu znowu, do tego, jak te święta wyglądają gdzie indziej, choćby w Meksyku, kiedy to jest ogromny karnawał i święto radości, uczta. I to jedno, co mi towarzyszyło i co powodowało, że ten taki, może nie strach, ale obawa przed śmiercią, czy obawa przed przemijaniem, czy refleksja nad przemijaniem przestała być dla mnie czymś niepokojącym i strasznym, to właśnie ta okazja do zastanowienia się nad tym sensem życia, sensem przemijania. Generalnie zastanowienia się, bo zwłaszcza w naszym zawodzie tego czasu na refleksję bywa niewiele, a zawsze takie spotkanie z rodziną, czy taka wizyta na cmentarzu powoduje, że się na chwilę zatrzymujemy, że się zastanawiamy nad tym, może patrzymy na to, jak ktoś to życie przeżył, jakie decyzje, jakie działania doprowadziły do tego, że to życie trwało krócej, zbyt krótko na przykład. No, generalnie jest to taki czas, który, przyznam szczerze, lubię. I nie wiem, czy to nie jest trochę też kwestia naszej, tutaj widzę wspólnotę, takiej polskiej mentalności, czy polskiego charakteru, polskiej duszy, która lubi cierpieć trochę. My lubimy, jak... Ja mam takie, oczywiście to jest moje subiektywne odczucie i to jest efekt moich subiektywnych, jeszcze raz podkreślam, żeby nikogo nie urazić obserwacji, że my lubimy tę taką mroczną stronę naszej duszy, mroczną stronę naszego życia, że to jest coś, co w jakiś sposób nas napędza. Ja znowu, jeśli pozwolisz, to ucieknę w taką zabawną anegdotę, że to akurat nie jest akceptowane przez wiarę, ale mowa o Halloween. Nie jest akceptowane przez Kościół, tak? Ale tu nie o Halloween chodzi, tylko o dowcip związany właśnie z tym, jak Amerykanie w tym przypadku postrzegają naszą mentalność, to znaczy dlaczego Polacy nie obchodzą Halloween. Nie muszą, bo oni się boją cały rok. I to trochę jest, coś w tym jest. Ja mam takie wrażenie, że coś w tym jest, jak tak się...
Czy my nadal się boimy śmierci? Kogo my się boimy, śmierci czy zmarłych?
My się lubimy bać po prostu, ja mam wrażenie.
Aha, okej, dobra.
Nawet tak ogólnie bym powiedział. Śmierci pewnie każdy się obawia w jakiś sposób, ale ja przynajmniej nie dopuszczam do siebie tej myśli jakoś specjalnie blisko. Znaczy wiem, że czeka mnie coś, o czym nie mam pojęcia. Wiem, że może to nie być miłe, czy dochodzenie do tego momentu może nie być miłe, tak? W sensie
Już wyjaśniliśmy sobie, że przygotowany nie jesteś, jakiegoś garniturka nie masz na ten...
nie. Nie, zupełnie nie, zupełnie nie i myślę, że to jest no, jakoś niespecjalnie istotne dla mnie. Ja już nie mówię o śmierci, tylko o przygotowaniu tego, że to nie są najważniejsze rzeczy, że lepszym przygotowaniem do tego odejścia, które niechybnie każdego z nas czeka, będzie sposób, w jaki to życie przeżyję, a nie jaki garnitur kupię, czy jakie miejsce i na jakim cmentarzu sobie wybiorę. Wydaje mi się to jakoś właśnie mniej istotne i wydaje mi się to taką niepotrzebną celebracją smutku i nieszczęścia. I to, co właśnie od już wielu lat, bo mam gdzieś w sobie taki charakter oportunisty, takiego outsidera trochę, to znaczy nie lubię iść z prądem, tylko wolę albo sobie poczekać, aż przepłynie i zobaczyć, co się stanie, albo nawet czasami pójść w drugą stronę.
Okej.
To, co od wielu lat z uporem maniaka celebruję podczas tych świąt, to właśnie radość. Na przekór tym wszystkim smutnym melodiom, tym melancholijnym obrazom na cmentarzach. Ja w nich widzę, że są piękne.
A jak wy macie u siebie w domu właśnie celebrowanie Dnia Zmarłych?
I jedziemy na cmentarz. Jedziemy na cmentarz i tak jak mówiłem, już wspominałem o tym przed chwilą, spotykamy się.
A jest coś po? Bo my na przykład u siebie w domu to mamy coś takiego, że najpierw objeżdżamy cmentarze, staramy się to zrobić właśnie pierwszego, jak coś się nie zdąży, to wtedy drugiego, chyba coś, co jest dalej, to wtedy wcześniej, ale po mszy, już najpierw jest cmentarz, potem jest msza święta konieczna i potem jest taka kolacja, na której się po prostu ze sobą rozmawia i przypomina tych, kogo z nami nie ma, no bo to też jest taka poogląda zdjęcia, między innymi teraz sobie przypomniałam.
Obiad.
Czy ty masz w domu stare zdjęcia z pogrzebu? Bo ja mam. Dużo. I ja mam pytanie, dlaczego ludzie kiedyś, czy to tylko u nas na Wileńszczyźnie chciało im się robić zdjęcia umarłym, tutaj w grobie leżącym, później wianki wynoszące, później już jak już jest mogiła, to my takich zdjęć mamy, całą kolekcję.
Nie. To znaczy mają takie zdjęcia, myślę, nasi, moi i mojej żony rodzice.
Mhm. Czyli też u was to było?
Jest, widziałem takie zdjęcia, tak, nawet Kilka lat temu porządkowaliśmy mieszkanie po babci mojej żony. Słusznego wieku dożyła, 100 lat, w wieku 100 lat, prawie 101 zmarła. W każdym razie przeglądaliśmy zdjęcia oczywiście, bo trzeba było uporządkować to mieszkanie i te rzeczy, które po niej zostały. I tam faktycznie były takie zdjęcia nieboszczyka w trumnie, nawet jeszcze wokół pozujący członkowie rodziny.
Tak, tak.
I tak się patrzyłem do żony, mówię, no, ciekawa rozrywka, no.
Bo ja jak pytałam mamę tam, jak wyglądała na przykład jakaś cioteczna babcia albo prababcia, albo ktoś, nie ma zdjęć, nie ma nic.
Kompletnie jej nie rozumiem, ale ciekawa.
A to chyba na zdjęciach pogrzebowych sobie znajdziemy. I o tych tradycjach, bo u nas kiedyś, teraz to wszystko jest, wszystkim się zajmuje zakład pogrzebowy, prawda? Oni tam wszystko to organizują i tak dalej, nic nie trzeba robić. Ale u nas było tak, że po pierwsze tą trumnę, no bo ja na przykład w Solecznikach to jest nieduże miasteczko, to się niosło, albo jechała trumna na samochodzie, a wszyscy inni szli do kościoła, szli na cmentarz z tyłu, to jest raz, to co u nas było ważne. Samochody się zatrzymują, do dziś dnia samochody się zatrzymują. Jeżeli jedzie kondukt pogrzebowy, to u nas się samochody, które spotykają ten kondukt, się zatrzymują i na tych awaryjnych światłach czekają. A jak jedzie kondukt skądś dalej, to na awaryjnych światłach jadą wszystkie samochody, które do tego konduktu należą. Też tak macie?
Oj, nie wiem, nie widziałem takich rzeczy, więc nie podejrzewam, ale to, że się odprowadza, to tak, to faktycznie tak wygląda.
Mam wrażenie, że ty...
To też zależy też oczywiście od odległości między kościołem a cmentarzem, ale nie tak dawno, bodaj w ubiegłym roku byłem na takim pogrzebie nie najbliższej, ale rodziny takiej, z którą utrzymujemy dosyć regularny i w miarę częsty kontakt. I faktycznie było to odprowadzenie. Nawet ja się znalazłem w gronie tych osób, którzy tę trumnę czy krzyż?
Krzyż raczej, bo trumna już teraz jedzie, chyba i u nas, i u was.
Chyba krzyż niosłem, tak. Tak, ale chodziło o przeniesienie jej, bo wiem, że wynosili ją z kościoła ci panowie z zakładu, tak, a ja dostałem chyba krzyż do niesienia, tak, więc są, tak.
Mhm.
I to było właśnie na wsi. Więc te tradycje jeszcze gdzieś pobrzmiewają na wsi, ale też myślę, że nie byłem dość wnikliwym obserwatorem, jeśli chodzi o te obrzędy. One mnie jakoś tak specjalnie nie zajmowały, bardziej właśnie takie rzeczy, których nie powinienem widzieć, przed którymi raczej rodzice chronią dzieci, więc się tam zawsze wpychałem, żeby zobaczyć tę osobę w trumnie, albo zwracałem uwagę na przykład na to, na czym polega praca tych panów, którzy tam odkopują, zakopują, zasypują. Więc na takie szczegóły zwracałem uwagę. Jeśli chodzi o zatrzymywanie samochodów, o którym ty mówiłaś, co jest tradycją tutaj na Wileńszczyźnie, na Litwie, to ja nie podejrzewam. Przynajmniej ja nie widziałem takiej sytuacji. Wiadomo, że jak jedzie kondukt, to trzeba zachować szczególną ostrożność. To wiem od policjantów, wielokrotnie o tym też mówiłem na antenach. Natomiast nigdy nie znalazłem się w sytuacji, w której musiałem się zatrzymać, czy Sytuacji, w której zatrzymywały się samochody tylko dlatego, że spotykały kondukt.
Są Zaduszki i my mamy taki zwyczaj, że wieczorem pierwszego, teraz skoro ludzie objeżdżają cmentarze wcześniej, to można już 31 albo 2 wieczorem kupujemy sobie całą paletę zniczy, takich małych, i idziemy po starych cmentarzach. Robisz sobie takie spacery? Robiłeś kiedyś? Na przykład my idziemy na Rosę, na Bernardyński, bo to jest takie, to jest coś, czego można doświadczyć, co można zobaczyć tylko raz do roku.
Tak.
Takie morze świateł.
Tak, robiliśmy tak i z żoną razem w różnych miastach. No, mieszkaliśmy w Krakowie na przykład, więc też mieliśmy okazję na cmentarzu Rakowickim być na przykład. No i nie pamiętam takiej sytuacji w ogóle w swoim życiu, żeby przy okazji tego okresu, w którym jesteśmy teraz, nie widzieć cmentarza, nie być na cmentarzu. Nawet jeśli nie mogłem tego dnia z jakichś powodów, to byłem tydzień wcześniej albo tydzień później, albo dzień wcześniej, albo dzień później, ale zawsze byłem, bo to lubię, bo to jest dla mnie przyjemne. To znaczy takie zatrzymanie się i spojrzenie na cmentarze jest dla mnie przyjemne. Ja w ogóle się świetnie czuję na cmentarzu.
Ja też.
I zawsze, i często, ponieważ mam też zaszczyt i okazję robić często filmy historyczne o tych, którzy odeszli, albo tych, którzy w walce zginęli nawet w tym roku, o pułkach śląskich, które wędrowały przez ponad 500 kilometrów ze Śląska we wrześniu 1939 roku i dotarły na Roztocze, gdzie te pułki były rozformowane, gdzie zakończył się ich szlak bojowy, to też byłem na kilku cmentarzach i ja się tam dobrze czuję. Jak ktoś dzwoni wtedy, gdzie ty jesteś? Ja mówię, na cmentarzu. Znowu? No tak, ja się świetnie czuję na cmentarzu. I jest to takie miejsce, które skłania do refleksji, które powoduje, że te wszystkie problemy, te wszystkie dylematy, które nam na co dzień towarzyszą, stają się nieważne.
No właśnie.
Tak jak ja bym je na chwilę stawiał w obliczu śmierci. Mam takie poczucie, tak? Że myślę sobie, i tak tu kiedyś zamieszkasz. To czy jest sens się umartwiać i stwarzać sobie problemy i irytować się, denerwować się na rzeczy, na które nie masz wpływu? Chyba nie ma. I to takie myśli mi towarzyszą. Z drugiej strony jest okazja, żeby wspominać te osoby, które odeszły, a z którymi byliśmy bardzo zżyci. Ja do dziś pamiętam i ten pogrzeb Marcina, księdza Marcina, o którym wspominałem, w wieku 40 lat odszedł. Jak go odwiedzałem już w bardzo ciężkim stanie w szpitalu, Przed świętami wielkanocnymi to było, zdaje się, albo Bożego Narodzenia, nie pamiętam, ale w każdym razie przed jakimiś świętami. I mówiłem mu, trzymaj się, Marcinek, niedługo się zobaczymy. A on się podniósł, ledwo się podniósł i tak mi spojrzał w oczy, złapał mnie za rękę i powiedział, że chyba już nie, ale pamiętaj, nie daj się. Bądź dzielny, trzymaj się. I jak przychodzą takie trudniejsze momenty w życiu, a przychodzą choroby i różne problemy, to sobie właśnie, to wtedy czuję uścisk tej dłoni i myślę sobie, no to jeszcze dam radę. To jeszcze nie jest problem, który mnie położy i rozłoży. I to są właśnie, i takie refleksje towarzyszą mi w tym szczególnym okresie. Spokój, cisza, brak pędu, brak pośpiechu, wszystko na odwrót codzienności. I dlatego bardzo to lubię, że to jest okazja i sytuacja, w której można się, a nawet trzeba zatrzymać i zastanowić.
Dziękuję Ci, Kamilu, bardzo.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Tego wszystkiego życzę też naszym widzom, właśnie tego spokoju, tej refleksji, tego czasu i dla siebie, też dla wspomnień tych najcieplejszych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. No dobra, dobra, widziałem. Dzięki.
Ile myśmy mamy przewalonego?
1,5 godziny gadania, ktoś do mnie dzwonił.